Bardzo.
Dzień dobry, telewizja Nowy Ekran.
Dzień dobry. Proszę bardzo.
E, Dzisiaj słyszałam e, w telewizji, e, mediach, że was jest tylko trzydzieści tysięcy. Ja widzę tu dużo więcej.
No zdecydowanie tak. Ja tego nie liczę, po prostu jest ogrom ludzi, to jest wspaniałe, że potrafiliśmy się dzisiaj tutaj zebrać i zaprotestować przed dzień naszej prezydencji, że żyjemy w wolnym, pięknym, demokratycznym kraju, ale nie wolnym od problemów społecznych i widać to po uczestnikach, i dziadkowie, i babcie, i rodzice, i mamy, i tato, i dzieci, które też przyjechały wspólnie. Nie wiem, czy powiedzieć, dzieci przyjechały zaprotestować, a może i tak, że za mało miejsc w przedszkolach. Może z tego powodu. Także bardzo, bardzo się cieszę, że możemy w taki sposób zademonstrować przeddzień polskiej prezydencji w Unii Europejskiej.
Jaki postulat jest główny? Podwyżka płac?
Przede wszystkim płaca, płaca minimalna. My tu jesteśmy po to, żeby się solidaryzować z tymi, którzy nie mogą się sami upomnieć. Płaca minimalna, podwyższenie, sprawa dotycząca także podwyższenia progów dochodowych, żeby mogli otrzymywać wsparcie finansowe osoby, które żyją w bardzo trudnej sytuacji finansowej. Obniżenie akcyzy na paliwo, bo od tego się bierze całe zło, wszystkie podwyżki, inflacja i to są nasze główne, główne postulaty, z którymi dzisiaj żeśmy przyjechali.
A jaka by powinna być płaca minimalna?
Nasz projekt zakłada, że chcemy, aby płaca minimalna jak najszybciej zbliżała się przynajmniej do pięćdziesięciu procent średniego wynagrodzenia. Na dzień dzisiejszy, gdyby tak było, to by to było na poziomie około tysiąc sześćset siedemdziesiąt złotych.
E, a na co pan liczy od rządu Tuska?
No i co, już jakimś może nie sukcesem, ale jakimś przełomem jest to, że w ogóle zostaliśmy przyjęci przez osobiście przez premiera z petycją. To się zdarzyło pierwszy raz, także mam nadzieję, że od, od tego momentu rozpoczną się prawdziwe negocjacje.
Czyli myśli pan, że przyjmą e, postulaty?
Ja jestem zawsze, ja jestem zawsze optymistą, zresztą niektórzy wątpili, że tyle ludzi przyjedzie. Ja nigdy nie mam wątpliwości, bo gdybym zwątpił jako przewodniczący, to lepiej jak zrezygnuję z tej funkcji.
Czy rząd boi się narodu?
Rząd się nie powinien bać narodu, rząd powinien słuchać narodu.
Czy słucha?
Niekoniecznie, jak widać.
A kiedy zacznie?
Mam nadzieję, że po dzisiejszej demonstracji.